Cześć widzowie, robimy kolejny quest, tym razem szukam świątyni orków i po dosyć długim poszukiwaniu dostaję cynk, że jeden z wieśniaków coś wie, no i pasuje teraz go znaleźć, więc poszukiwania wskazanego wieśniaka. I jest oczywiście wieśniak i za trzynaście sztuk złota mówi, że nie idź tam, to przeklęte miejsce, orki zabijają każdego, kto zbliża się do świątyni, składają krwawe ofiary złym mocom. No okej, no to zobaczmy, jak tam jest. Próbujemy zaglądnąć do świątyni orków, ale wcześniej patrzcie, co zrobiłem. W ekwipunku pozbierałem sobie od innych legionów wypasione e, rzeczy, jak na przykład młoty diamentowe, złote topory, czy też szczerbiec, znacie dobrze z odcinka, i zbroję świetlistą. Dzięki temu moi kompani mają siłę na poziomie, no ten trochę mniej, ale popatrzcie, osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt pięć czy sto. Dodatkowo mag dostał całą masę trawy i czar, który też widzicie, pokazuje się wam u góry, jak to zdobyłem, czar nawrócenie. No dobra, no to próbujemy zaglądnąć tam do tych orków. A zatem wchodzimy do środka i robimy ruch, słuchajcie, a nie atak, bo nam się gra wysypie. Dobra, wkraczamy do świątyni. No i patrzymy, gdzie są te chłopaczki. Tutaj już jest jeden koleś, idzie do nas. Więc tak, yy, może spróbujemy rąbnąć mu katapultą, bo jest stosunkowo daleko. Ale widzimy, że następni już idą. O, trzeba się przegrupować. A tym rzucamy. Pa, pięknie dostał. Tylko pytanie, ile stracił energii, to nie wiemy. No, strasznie szybko się zbliżają, słuchajcie. Tylko że ja chcę wiedzieć, kto to jest, co to za koleś jest. Zrobimy rozeznanie, a tym sobie strzelamy tu. Dobra, mocny, nie? Więc słuchajcie, jeżeli jest koleś mocny, to spróbujemy go nawrócić. Czyli ten się już tutaj prze-, przenosi, a tym sobie nawracamy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Gdzie jest? Tu jest katapulta. Dobra, walniemy mu kamieniem. Tego żeśmy nawrócili. Patrzcie, osiemdziesiąt dwa, niezły zawodnik. Damy mu szybkość. Damy mu obronę. I na razie stąd spieprzamy do... Właśnie nie wiem gdzie. Kurde, ten też jest mocny.
Dobra, bitwa. A tym spieprzamy tu. A jakbyśmy tego jeszcze przejęli, co? Dobra, zróbmy to. Przeciągnąć na naszą stronę. Dobra, dziękujemy. osiemdziesiąt dziewięć. Nieźle. Też się muszę nim wycofać, więc robimy to tak w miarę, w miarę sprawnie. Tak, ten ma dwa takie, więc ten idzie tu, a ten idzie tam. Dobra, zbieramy. Ładnie go, ale co z tego, że ładnie jak stracił energię. Stuwa. No i niestety więcej jak stuwa się nie da. Jeszcze potrzebuję zbroję. Tu jest zbroja. Z tym sobie pójdziemy tu. Proszę bardzo, stuwa. No to co, do ataku. Stawiłem. Nie, jest. Dobrze. To ładujemy tego gościa. Ale mnie odrzucił. No ale tu jest dwóch takich pakerów, nie? A, ten też już jest w potrzebie. I ten też jest w potrzebie.
No i dobrze, pokonaliśmy zawodników, ale to nie są wszyscy, słuchajcie, bo tutaj na pewno są jeszcze gdzieś schowani. Na razie ich tu nie widzimy, w związku z czym czas na jakąś regenerację. Tu mamy leczenie, ale ja nie chcę leczenia. Dobra, idziemy zwiedzać. Gdzieś tu jest złoto jeszcze, tam u góry. Żebym tylko nie wpadł w coś. Gdzie już idą na mnie? Haha. Jeszcze czterech orków jest. O, wpadłem, wpadłem, wpadłem. Dobra, ale niestety, na, na szczęście nic mi się nie stało. A ten może wykituje zaraz. Dostanie kamykiem. A, pięknie. Tam jest skrzynka, pewnie nic nie będzie w tej skrzynce. Dobra, chodź tu, gościu. Ciekawe, ile ma energii. No dużo mu nie spadło, słuchajcie. Dobra, idziemy dalej. Jest złoto. Wow! Uciekamy. Zawsze najlepiej w tą samą stronę, żeby wydłużyć ruch.
Dobra. Bierzemy złoto. Tam jest gdzieś jakaś skrzynia. Dobra. Kurde, wpadłem. Piguła. Pff, ale szajs. I jeszcze tam jest złoto, nie byłem, muszę się cofnąć. No i to słuchajcie, tyle. Kończymy, nie będę z nimi walczył, bo to nie ma najmniejszego sensu, nic ciekawego mi nie zostawili. Natomiast oni są nieźle napakowani, mają panikę, ale i tak są napakowani, więc może być problem, żeby ich pokonać. Dlatego opuszczamy sobie to siedlisko. Wzięliśmy co chcieliśmy i tyle. Dobra, do widzenia. No taki, słuchajcie, połowiczny sukces, ale zawsze mamy to złoto i całych y, bohaterów. W związku z czym zrobiliśmy quest. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!